Nie masz budżetu na perfumy, a szukasz czegoś taniego na zimę, co zwiększy Twoją szansę na komplementy? Spokojnie, bratku, I got you. Zostaw lajka i obserwację, a najlepsze zostawiłem dla Ciebie na końcu. Job Twoją mać Wild, czyli słodko-owocowa kompozycja, ale wzbogacona rumem. Przy tym ma w sobie coś z żelu pod prysznic, więc nada się idealnie na co dzień, na kluby albo na półkolonie. Ryan Lion, czyli klon Ultramaila. Mocno słodki, owocowy, ale przy tym świeży, masz miętę, masz przyprawę. Trzyma się bardzo dobrze, a od komplementów będziesz musiał się odganiać kopniakami. Paco Rabanne Phantom, czyli kandyzowana skórka z cytryny z wanilią, z posypką i ze wszystkim, co słodkie. Trzyma się również wyśmienicie, a z kolegami możecie kupić sobie refila na pół i będziecie go mieli za około sto czterdzieści złotych. Za setkę oczywiście, nie? Aurora Scent Vanilla Espresso, czyli klimaty Mercedesa Club Black. Mocno waniliowe, mocno słodkie, ale przy tym wzbogacone czymś cytrynowym w otwarciu. Macie tutaj mniej dymu niż w Mercedesie, a więcej świeżości. Na skórze trzyma się jak złe, a na ubraniach jeszcze dłużej. No i na koniec Hypnotizing zapach Joanna Krupa Yourself. Klimaty Toma Forda Tobacco Vanille. pięćdziesiątkę można wyrwać za około sześć dych. Za tę cenę trzyma się rewelacyjnie i pachnie naprawdę dobrze. No i koniecznie daj znać, co dodałbyś do tego zestawienia w komentarzu.